Chcemy pracować, a nie głodować. Chcemy pracować, a nie bankrutować. Chcemy pracować, a nie budżet państwa drenować. Szanowny panie premierze, od sześciu tygodni nie możemy pracować. Od sześciu tygodni drżymy o nasz los, o nasze rodziny, o nasze biznesy, o naszych pracowników. Z pokorą i zrozumieniem poddaliśmy się rygorom ogólnonarodowej kwarantanny. Uwierzyliśmy, że tak trzeba i uwierzyliśmy, że rząd nam pomoże. Uwierzyliśmy także, że pan i pańscy ministrowie macie jakiś plan. Tymczasem wielkimi krokami zbliża się lato. Czas, kiedy musimy zarobić na cały rok. Kończą nam się oszczędności. Pomoc w ramach tarczy antykryzysowej na pewno będzie niewystarczająca. Od tygodnia zapowiada pan kolejne fazy odmrażania gospodarki. Niestety są to tylko ogólnikowe zapowiedzi. O ile rozumiemy, że trudno precyzyjnie określić datę otwarcia naszych branż, to nie możemy zrozumieć, dlaczego nikt nie mówi, jakie warunki będziemy musieli spełnić, żeby wznowić działalność turystyczną. Nie wiemy, czy nasze hotele i ośrodki będą mogły pracować na sto, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, czy może na trzydzieści procent swojej wydolności. Nie wiemy, czy nasze lokale będziemy musieli modernizować, a jeśli tak, to w jakim stopniu. Panie premierze, drżymy o to, żeby w ogóle cokolwiek zarobić w tym roku. Jeśli nie będziemy znać wcześniej warunków, na jakich mamy wznowić działalność, to stracimy kolejne dni na prace adaptacyjne. Już teraz wiemy, że część z nas nie przetrwa tego trudnego okresu. Z wypowiedzi ministrów pańskiego rządu jasno wynika, że na przykład ośrodki wyspecjalizowane w organizowaniu kolonii i obozów dla dzieci i młodzieży mogą się praktycznie zamknąć. Oczekujemy odpowiedzi na następujące pytania. Czy eksperci rządowi opracowali już zasady, na jakich będą funkcjonowały hotele, ośrodki wypoczynkowe, pensjonaty i inne miejsca świadczące usługi noclegowe? Jeśli są już opracowane, to kiedy zostaną ogłoszone? Czy zostały opracowane wytyczne dla gastronomii określające warunki, na jakich będziemy mogli świadczyć usługi konsumpcji w miejscu sprzedaży? Jeśli są opracowane, to kiedy zostaną ogłoszone? Czy zostały opracowane zasady świadczenia usług w salonach fryzjerskich, kosmetycznych, siłowniach, klubach fitness i dla całej szeroko pojętej branży usług? Jeśli są opracowane, to kiedy zostaną ogłoszone? Czy opracowany został w ramach kolejnej tarczy program pomocy skierowany do branż branży turystycznej i gastronomicznej, w tym tych działających stricte sezonowo? Jakie środki zostaną na niego przeznaczone i kiedy będą uruchomione?
Panie premierze, latami budowaliśmy swoją pozycję na rynku. Inwestowaliśmy w swoje biznesy, stwarzaliśmy warunki do pracy dla siebie i naszych rodzin oraz tysięcy pracowników. Nasze firmy są w ogromnej większości oparte wyłącznie na polskim kapitale, a podobno dobro polskich firm szczególnie leży panu na sercu i pańskiemu rządowi. Prosimy o uszanowanie naszej ciężkiej pracy. Żądamy jak najszybszego przedstawienia opracowań dotyczących zasad, na jakich będziemy mogli funkcjonować przy turystyce w sezonie dwa tysiące dwudziestym. Przedsiębiorcy branży turystycznej, lista będzie załączona do apelu.
Powiatu Gryfickiego.
Teraz chciałbym, żeby głos zabrał też przedsiębiorca pan Artur Łącki.
Szanowni Państwo, szczególnie dziękuję za to, że przyszliście tutaj, że na wezwanie naszego kolegi z Rewala pokazaliście się. Muszę Wam powiedzieć, że już duży odzew jest tej naszej akcji. Podzwonili do mnie przedstawiciele branży dzisiaj już ze Świnoujścia i proszą o pomoc w zorganizowanie takiej akcji. Dzwoniła sama pani prezydent Kołobrzegu z, ze swoimi przedsiębiorcami, chce zorganizować taką akcję. To nie tylko my jesteśmy w takiej sytuacji, to jest cały pas nadmorski, od Świnoujścia po yy, ten przekop Mierzei Wiślanej, który jest zrobiony. Jeśli nie pokażemy rządzącym, jeśli nie powiemy rządzącym, że my chcemy pracować, nie chcemy od nich żadnej jałmużny, chcemy tylko, żeby nam pozwolili pracować, to oni tego nie będą wiedzieli. Oni wstają rano w Warszawie, wychodzą na miasto, widzą trochę mniej ludzi. Tam tramwaje jeżdżą, autobusy jeżdżą, nie zdają sobie z tego sprawy, że od sześciu tygodni żaden autobus nad morze nie wyjechał z Gryfic. Że P K S Gryfice postawił autobusy na kołki. Że nawet jeśli macie pracowników w Gryficach, to oni muszą się zbierać jakoś yy, samochodami dojeżdżać, a ci, którzy nie, nie dojeżdżają, trzeba ich dowozić. Oni nie wiedzą w ogóle, co się dzieje na prowincji. Niestety tak jest. Dopiero się dowiedzą za trzy cztery miesiące, kiedy ta fala bezrobocia naprawdę się pokaże. Ona się nie pokaże teraz w kwietniu. Ona się nawet nie pokaże w maju. Ona się pokaże zgodnie z polskim kodeksem pracy, czyli po trzech miesiącach wypowiedzenia. Czyli ona się pokaże w czerwcu i w lipcu. I może się okazać, że bezrobocie nie będzie dwucyfrowe, znaczy będzie dwucyfrowe, ale nie z jedynką na przodu, ale trójką albo czwórką. Jeśli my nie będziemy dbali i walczyli o swoje, nikt nam nie pomoże. Także jeszcze raz dziękuję za to, że przyjechaliście.